Witam. Dzisiaj chcieliśmy zaprezentować Wam pieluszki Wonderoos od firmy Hip Hip Baby. To jest już wersja V trzy. Te pieluszki są na rynku już bardzo, bardzo długo i wiele, wiele mam je sprawdziło. Opowiemy, jak je stosować, do czego najbardziej się nadają, jakie są wersje, jak używać wkładów, tak żebyście mogli sami podjąć decyzję, czy ten rodzaj pieluszki jest najlepszy dla Waszego dziecka. Więc pieluszki Wonderoos to są pieluszki one size, które możemy stosować praktycznie od urodzenia aż do końca okresu pieluszkowania, do szesnastu kilogramów. Jak regulujemy wysokość pieluszki? Regulujemy ją za pomocą tutaj zatrzasków i tak po prostu zmniejszamy jej rozmiar. Tutaj mamy bardzo duży zakres regulacji na brzuszku, jeżeli chodzi o rzepy, i tutaj w zależności tak samo od wagi dziecka będziemy ją odpowiednio dostosowywać. Pieluszka Wonderoos to jest pieluszka kieszonka i zaraz pokażę, jak wkładać do niej wkłady, ale na początek też pokażę, z czego składają się te wkłady. Więc mamy tutaj dwa rodzaje wkładów. Jeden to jest wkład bambusowy, który posiada dodatkowo dwa guziczki, jeden niebieski i jeden różowy. Nie wiem, czy już się domyślacie, ale one właśnie pozwalają w zależności od płci dziecka na dopasowanie tego dodatkowego wkładu. I teraz tak, dla chłopca przypięlibyśmy na niebieskim guziczku i to powoduje, że jak chłopiec sika, to tutaj mamy też zapewnioną odpowiednią chłonność. Dla dziewczynki przypięlibyśmy tutaj na różowym guziczku i tutaj jakby ta chłonność jest zapewniona na środku. Ten wkład bambusowy składa się z trzech warstw. Można do suszenia go rozłożyć, co przyspieszy proces tutaj schnięcia. Jak wkładamy go do kieszonki, to tutaj najlepiej jest zapiąć te zatrzaski. W początkowym okresie, mniej więcej do roku, jak dziecko jeszcze nie sika dużo, to tak naprawdę wystarczy nam tylko ten bambusowy wkład. Ale w zestawie już otrzymamy dwa. Jeden z mikrofibry, który jest krótszy, oraz ten taki potrójny z bambusa. Wkłady wkładamy do kieszonki, która znajduje się z tyłu. Po wkła-, po włożeniu wkładu pieluszka tak naprawdę jest gotowa do użycia. Jeżeli dziecko już dużo sika, też jest już jakby powyżej jednego roku, to tutaj byśmy dodatkowo jeszcze zamocowali ten wkład. I dopiero wtedy umieścimy go w kieszonce.
Czym różni się pieluszka Wonderoos od innych kieszonek? Jakby tutaj są dwie największe różnice. Byłaby tu szerokość pieluszki, ona jest taka, należy do tych szerszych pieluszek, czyli też jest fajna do takiego szerszego pieluszkowania, ale też dla po prostu dla dzieci, które, które może są bardziej troszeczkę pulchne. I jest to też pieluszka, którą my w szczególności polecamy na noc. Dlaczego? Bo jest bardzo chłodna, ma bardzo fajne rozwiązania z tymi wkładami. Jak dziecko już przesypia dwanaście godzin, to ona też jak najbardziej tutaj nam wystarczy i ma też tą warstwę mikropolaru, tak jak właśnie kieszonki, co powoduje, że wilgoć idzie do środka, a pupa dziecka pozostaje sucha. Jest ona sprawdzona przez wiele mam i, i, i tutaj nic z nią się nie dzieje, jest trwała, można ją długo używać. Możemy też zwrócić uwagę na, na część wierzchnią. Ta akurat jest wykonana z materiału minki. On jest bardzo mięciutki, przyjemny w dotyku. Jest oczywiście też nieprzemakalny. Możemy też użyć takiego materiału, który nazywa się pul. I za chwilę pokażę. Też kieszonkę Charlie Banana. I możemy tu zobaczyć, to jest materiał pul. Materiał pul jest gładki, on nie przepuszcza wilgoci na zewnątrz i też pozwala na cyrkulację powietrza. I porównując na przykład te dwie kieszonki, można tutaj zobaczyć, jaka jest różnica w szerokości. Ta pieluszka będzie dla osób, które, które chcą właśnie pieluszki bardziej zgrabne. Też taka jest bardziej do użycia w ciągu dnia, a ta pieluszka raczej na noc, na spacer, kiedy potrzebna większa chłonność i tutaj też mamy od razu większą szerokość.